Witam kochani, witam bardzo serdecznie do czytania, co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała na czas drugiej połowy sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli mniej więcej od połowy szesnastego mamy nów księżyca we lwie. Ja myślę, że to jest ważne, zaraz zobaczycie następną wiadomość. Jak już wiecie, no to jest czytanie ogólne, ale ta ilustracja, ta karta duszy jest dla Twojej własnej wiadomości, co Twoja dusza chce Ci tutaj podpowiedzieć. No wyraźnie widzimy, to nie po raz pierwszy, ważnym jest, co kreujesz. Co kreujesz. Ale patrzcie, że ta dodatkowa, i tu mówię o swoich oczywiście odczuciach, co do mnie pierwsze przyszło, są ludzie zgromadzeni, robią coś razem, a więc jest wzmożona siła. Dzisiaj, kiedy to oglądacie, jest szczyt tej energii bramy lwa. Ósmy, ósmy. I jeszcze chcę, żeby się to pokazało o godzinie ósmej rano w Polsce. Tyle ósemek. A więc o czym myślimy, czego pragniemy? My wspólnie to kreujemy dla siebie i dla naszej kochanej Matki Ziemi, która też przechodzi zmiany, bo przekroczyliśmy osiem miliardów ludzi żyjących na tej planecie. Ja uprzedzałam od wielu lat, że kiedy do tego dojdzie, nie wiadomo, jak się zachowa Matka Ziemia. No cóż, widzimy te potopy, widzimy, co się dzieje. Wiemy, że końca świata nie będzie, ponieważ przeżyliśmy dwanaście, dwanaście, dwanaście. Ale zmiany muszą nastąpić. Więc pytanie jest, co kreujemy? Wojnę czy pokój? Miłość czy nienawiść? Zdrowie, szczęście czy choroby i ciąg nieszczęść? To od nas zależy, kochani. To absolutnie od nas zależy. Wszystko jest energią, więc pytanie, jaką energię kreujemy? Co chcemy osiągnąć?
Więcej kłótni, walki i podziałów, którymi nas rządy raczą i zależy im na tym wszystkim, tak naprawdę rządzącym na tej ziemi, żeby był podział, żeby był strach, żeby ludźmi można było łatwo rządzić, kierować. No właśnie, to jest poważne pytanie. I zobaczmy w takim razie, co dalej. Ziemia też, przechodząc zmiany, muszę wam powiedzieć, że musi się zdecydować na to, co zechce zrobić. Czy ludzie się opamiętają i będziemy mieć pokój, miłość, zgodę, bo mamy wolną wolę. Czy pójdzie to w innym kierunku i wtedy należy liczyć na dużo odejść z tego życia. No i więcej nie powiem. Może dla swoich patronów tylko. Przebudzenie, patrzcie. Nów księżyca we lwie szesnastego i przebudzenie. Nów księżyca jest pięknie, bo we lwie. Słoneczko mamy we lwie. Wenus cofająco się, ale we lwie, więc ona jest jeszcze silniejsza energetycznie. No i jest w kwadracie do Urana. A Uran, a Uran to bam, szok, niespodzianka, nic z tego nizowego, coś się dowiadujemy, coś się zmienia. No i patrzcie, z tym nowiem księżyca mamy przebudzenie. Nagle się do czegoś przebudzamy. Nagle coś rozumiemy. Wiecie, to może być nawet do stopnia, że czy we snach, które są wielowymiarowe, dowiadujesz się coś z innego wymiaru, jeżeli mieliście webinarium o międzywymiarowym zdobywaniu informacji, uzdrawianiu, to wiecie, o czym ja mówię. Przypomnieć sobie to webinarium, obejrzeć jeszcze raz, obejrzeć jeszcze raz o wielowymiarowości.
Następuje też tutaj, widzę, podwyższenie świadomości. Więcej rozumiemy, więcej wiemy. Może to nawet nie tylko być wspomnienie, eureka moment z przeszłości, ale także z przeszłych żyć. Jeśli nie mieliście przeszłe życia wędrówka duszy czytania, które jest na filmiku, wysyłam to, proponuję. Nagle coś możecie rozumieć, wiedzieć, wytłumaczyć sobie, dlaczego jest jak jest. Staje się jasne. Jakiś dar, jakiś talent, jakąś starożytną prawdę. Bo wy, którzy mnie słuchacie, jesteście starymi duszami, wy tu nie jesteście na pierwszym bądź drugim życiu. Wy macie na pewno setki żyć za sobą. A więc coś nagle się odkrywa. Do czegoś się przebudzamy. Chodzi o to, żeby być ugruntowanymi, kochani. Ugruntowanymi. Energia Panny nam pomoże, bo Słońce przejdzie dwudziestego trzeciego do znaku Panny. Merkury w Pannie, więc jak się porozumiewamy, być na łonie przyrody, ściskać drzewa definitywnie. I nie myśleć za dużo. Tu nie chodzi o myślenie. Myślenie tylko zablokuje odczuwanie. Pozwolić niech do ciebie przyjdzie, co powinnaś, powinieneś wiedzieć. Definitywnie więcej uwagi zwracać na sny. Nawet mieć pamiętnik snów. Ponieważ dużo będzie tutaj pokazywało się, rozgrywało, uświadamiało. Przechodzimy, kochani, tranzyt, zmiany prowadzące do transformacji. Rzeczy się zmieniają. Możecie mieć nowy pomysł, nową prawdę odkryć, swoją wewnętrzną, jakieś koncepty i coś się rodzi, żeby kreować. To jest właśnie to. To jest ta ilustracja. Nagle możesz wiedzieć, co chcesz kreować, co powinnaś, powinieneś. Ale żeby to zrobić i spełniać swoje przeznaczenia, być może trzeba poczynić zmiany i to nawet duże. No i czy masz odwagę pójść za ciosem, jak to ja mówię? Bo może cię to uderzać i to mocno.
Więc następna wiadomość. No proszę. Prosto, zwyczajnie, bez zagmatwania. Stoliczek, piękny kwiatuszek, czyli prostota, przystępność, łatwość. Rób to, co naprawdę dla ciebie jest ważne w drugiej połowie sierpnia. Natomiast resztę, te skomplikowane sprawy zostaw na boku. Zrób czystkę w domu, ta energia panny w tym pomoże, bo panna lubi, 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 lubi czyścić. A więc co masz w szafach, co w szufladkach, co na półkach, czystkę robić. Także w sobie samych. Co już nie przynależy, co należy usunąć, co należy przestać robić, w co należy przestać wierzyć, czego przestać być niewolnikami. A więc tam było nie myśleć, tutaj też. Kiedy za dużo myślimy, mamy umysłowy chaos w życiu. A więc ci mówią w-, na tym kanale tak, na innym co innego, tu się denerwuję tym, tamtym się denerwuję, chociaż może nawet wpływu na to nie mam. Jeden wielki chaos psychiczny i często emocjonalny. A tutaj przy tej wiadomości mówi, hej, skoncentruj się na tym, co jest ważne. Odpocznij. Nabierz sił. Zrób czystkę w domu. Zajmij się sobą i swoim domem. Może samochodem, może miejscem pracy. I niech wszystko wygląda prosto, nieskomplikowanie, bez tego chaosu. Głęboka, wielka pogoda ducha poszerza się w moim życiu. No właśnie, czyli co ty robisz poprzez tę czystkę? Ty robisz miejsce na coś nowego, na coś ważnego dla ciebie. Wszyscy w tych szafach mamy dużo rzeczy. Ja mogę powiedzieć o sobie. Co wypada zrobić? Przejść rzecz po rzeczy. Co już nie pasuje? Czego nie ubierałaś przez ostatnie trzy lata, a ciągle wisi, czy leży gdzieś na półce.
Zrobić porządek. Zanim się obejrzysz, ta szafa znowu się zapełni, ale rzeczami tymi, które pasują na ciebie, które mają sens. A więc nie trzymajmy się na siłę tego, co już nie przynależy, rozumiecie? No i patrzcie. <laughs> Śmierć. Rozumiem, że rzeczy się e, kończą. A jak się kończą, to zaczyna się coś nowego, jak dopiero z tym porządkiem mówiłam. Oczywiście śmierć jest tylko iluzją. Ja nie wiem dlaczego, ale to jest moje przeczucie, gdzie muszę powiedzieć, bo i patrzę tutaj, widzicie, na te osoby. Nie wiem dlaczego czuję, że czy to nadchodzi, czy to będzie już w drugiej połowie sierpnia, ale zauważymy, że sporo ludzi gdzieś tam na świecie, to nie zaraz u ciebie w domu, czy nawet w kraju, że ludzie odchodzą z tej rzeczywistości. Że mogą być zmiany, zakończenia, z tego ewolucja, bo idziemy w nowym kierunku. No oczywiście to jest pozytywna wiadomość. Więc nie chcę, żebyście odczuwali, oh my God, to teraz co, moi znajomi, moja rodzina jest może niebezpieczna. Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. To może być tak, że nagle masz nową pracę, masz propozycję, może w innym nawet kraju. Myślisz, że będzie zmiana? No oczywiście, może będziesz się przeprowadzać. Może wychodzisz za mąż, czy żenisz się gdzieś, gdzie ktoś jest w innym kraju. Zmiany. Nowa kariera, nowy biznes, nowe znajomości, nowe romanse. Życie się zmienia, bo poprzedni etap jest zakończony. Przeprowadzka, bo misja w starym miejscu już jest zakończona. A więc tu są zmiany, odejścia, ale to jest przeznaczenie, kochani. Tu w grę wchodzi przeznaczenie. A co ja zawsze mówię? Co przeznaczone, to na drodze rozkraczone. Od tego nie ma ucieczki. To jest ta siła wyższa, o której ja lubię mówić.
Więc jeżeli ktoś siedział w grajdołku i za nic nie chciał się ruszyć i za nic nie chciał zmienić życia swojego, to teraz może się zmienić, czy chce, czy nie chce. Ponieważ musi w życiu być progres. Gdyby go nie było, dalej bylibyśmy w czasach kamienia łupanego. A to, co jest właśnie tym grajdołkiem, jest zaprzeczeniem progresu. Więc tu jest cudowny czas, żeby popatrzeć na wszystko z wdzięcznością jako lekcję, to, czego się nauczyliśmy, co doświadczyliśmy. A jeżeli ktoś odchodzi z tego świata, z tej rzeczywistości, też patrzmy z wdzięcznością. Prędzej czy później ich spotkamy, kochani. My wszyscy przejdziemy na drugą stronę. Wszyscy, a wszyscy. I nie myślcie, no chyba, że no akurat wy nie jesteście. Bo ci prawdziwie religijni ludzie, którzy wierzą w te piekła, jakieś tam czyśćce i tak dalej, no to no niewesołe to jest. Sama myśl o tym, że można odejść. My w to nie wierzymy. Jest życie duszy życiem wiecznym i nieskończonym. Więc spotkamy się z najbliższymi, wszystko będzie okej. Jeszcze lepiej niż okej. Będziemy o wiele bardziej żywi niż jesteśmy tutaj po tej stronie. No ale to dla jakiejś cząstki tylko ludzi, więc się na to nie nastawiajmy. Co myślisz, jeśli chodzi o pieniądze? Czy moje wierzenia w to, co wierzę, odzwierciedlają moje marzenia? To, o czym marzę, czego chcę, czego pragnę. No i tutaj mamy pytania do Was. Co ty sądzisz o pieniądzach? Czy to, co myślisz na temat pieniędzy, ma wpływ na twoją sytuację finansowo-materialną dzisiaj? Czy wierzysz, że jesteś wart, warty, żeby mieć pieniądze? Czy wierzysz, że możesz je zdobyć? Czy ufasz pieniądzom? I czy pieniądze ufają tobie?
Pieniądze to też, kochani, energia. I są naprawdę, jest to neutralna energia. Więc jeżeli uważasz, że o, pieniądze to tylko marnują ludzi, bogactwo to siła nieczysta, no więc jak chcesz te pieniądze mieć? Jak one do ciebie mogą przychodzić? Ty blokujesz wręcz je od przyjścia do ciebie. Więc pytanie jest, okej, bo jest to powiedzenie, prędzej wielbłąd przejdzie przez ucho igielne, niż bogaty trafi do nieba. No jeżeli tak, no to za nic ja nie chcę być bogaty, no bo przecież to, to ja nigdy do nieba nie wejdę. Oczywiście tu chodzi o coś innego. Nie chodzi o to, czy masz pieniądze, tylko chodzi o to, co ty zrobisz z tymi pieniędzmi. Czy przeznaczysz tylko na rozrywki i tylko na siebie egoistycznie podejdziesz do życia, czy także pomożesz innym? Zrobisz coś dobrego z tymi pieniędzmi. Ponieważ jeśli się ma dużo pieniędzy, to rzeczywiście można zrobić dużo dobrego. A nie na przykład zamknąć je tylko w banku i bank będzie robił to, co będzie chciał z tymi pieniędzmi. Co ty zrobisz, jak ty to wykorzystasz, zgodnie ze swoim przeznaczeniem. Ja wszystkich zapraszam oczywiście do czytania, Co Twoja dusza chce, byś wiedział, wiedziała, z kartami duszy, na takie osobiste, indywidualne czytanie. Więc naprawdę trzeba tutaj, to jest ciekawe, że akurat w tym czasie jest to pytanie. I no jest kilka pytań, a poza tym zmusza do zastanowienia się, jaki masz system wierzeń, jeśli chodzi o pieniądze. Zastanowienie się, dlaczego ich nie masz, co blokuje ciebie przed ich otrzymaniem. Napisz sobie, co o nich sądzisz, napisz na papierze, żeby było jasne jak słońce. Okej, tak było. Brakowało mi pieniędzy. Miałem dużo pieniędzy. Miałem możliwość zarobienia wtedy i wtedy. A teraz nie mam. No od razu wam podpowiem, że związane są lekcje i długi karmiczne. Ktoś, kto miał, to wie o czym, to czytanie, to wie o czym ja mówię. Też jest na filmiku. A więc, co będzie dalej, jeśli chodzi o sprawy finansowe w twoim życiu?
Napisz sobie, jakiego wyrazu ci brakuje. Jestem wdzięczny, czy jestem wdzięczna za pieniądze, ponieważ... I dopisz resztę. Właśnie, ciekawa jestem, co napiszesz, bo to będzie bardzo dużo mówiło. Przedostatnia wiadomość. Tak jest. Tak jak dywaników w domu nie mamy, tak już i nie mamy maski na twarzy. Maska zdjęta, jesteśmy prawdziwymi sobą. Dobrze, że on jest ubrany, a nie rozebrany, bo już może by się na YouTube komuś nie podobało, ale chodzi tu o nagą prawdę. Kim naprawdę jesteś? Węzeł północny mamy w Baranie. A więc definitywnie spełniamy siebie i swoje przeznaczenie. Każdy z nas jest ogromnie ważny tu na ziemi. Każdy z nas przyszedł na ten świat w tym czasie. Teraz, podczas tych ogromnych zmian z jakiejś przyczyny. A więc czas to przeznaczenie spełniać. Definitywnie koncentruj się na tym, co piękne, na tym, co chcesz poszerzać, odżywiaj się prawidłowo, słuchaj swojej intuicji, odnotowuj swoje sny, spędź czas na łonie natury z daleka od technologii, tego słuchania tego wszystkiego, co non-stop podają i biją pianę na jakikolwiek temat. Medytuj, bądź dobry, dobra dla siebie. Wiecie, słuchanie muzyki ogromnie będzie ważne. Tej muzyki, która powoduje, że czujesz się dobrze. Ja dla swoich patronów od niedawna zaczęłam robić um, taki moment, y, nazywa się z cyklu Piękne Głosy. I to są te pieśni, piosenki, ta muzyka, która ten głos, który Trafia prosto w serce i, i w duszę. Coś niesamowitego. Tego właśnie, kochani, słuchamy. I to najlepiej na słuchawkach. Głośno. Tak, żeby człowiek poczuł, a nie odczuli sąsiedzi dookoła. Także karma, karma, karma. Jak najbardziej uczyć się tego jak najwięcej i kreować. I tu znowu wracamy do tego, co kreujesz. Co kreujesz? Żyj w harmonii ze sobą, kreuj, traktuj się dobrze, szanuj się, zrób czystkę wokół siebie, odsuń się od tego, co już nie ma sensu, a zobaczysz, jak twoje życie zacznie się zmieniać, bo zaczniesz żyć zgodnie z prawdą, z tym, kim naprawdę jesteś. No i patrzcie, jaką mamy ostatnią wiadomość. No wyszło może dopiero po raz drugi i to było po raz pierwszy chyba w czytaniu prywatnym. Przynajmniej ja nie pamiętam, żeby to kiedykolwiek było. Karma. Teraz karma była do góry nogami, a to jest duża różnica, jak wiecie. Czyli, no niestety ta prawdziwa karma. Zresztą nie ma dobrej karmy. Karma to jest jakaś lekcja, dług do spłacenia. No niestety trzeba sprawy wyrównać. Kiedy wychodzi do góry nogami, to jest właśnie te sprawy, które teraz da, dadzą o sobie znać. Więc ja zawsze podaję przykład, że można z bieguna południowego na północny dojść prostą drogą, a można okrążyć całą ziemię wiele razy i ciągle się tam dojdzie. Więc jeżeli ktoś wziął zakręt, gdzie wymaga, no niestety, ale przywołania do porządku, do pionu, hej, to nie jest najprostsza droga, ty się oddalasz zupełnie bez sensu, to nie jest twoje przeznaczenie. Nie po to się urodziłaś, nie po to przyszedłeś na ten świat. Teraz nagle co się może dziać? Dla jednych to będzie takie szturchnięcie. Hej, hej, opamiętaj się. To nie jest to. No, nie pomogło to szturchnięcie, więc może być uderzenie.
Czas na zmianę, czas na zmianę. Nie idziesz właściwą drogą. Dalej nie pomogło. No więc w końcu może to być takie wydarzenie, że chciała, nie chciała, zmienić coś musiała. I zmienia się świat. Więc czy to będzie dla ciebie to szturchnięcie, czy to będzie coś wielkiego, będzie po to, żeby już nie dało się dłużej ignorować. To, to już absolutnie, to nie to, że wszechświat jest przeciwko tobie. Nie, wszechświat ci pomaga, żebyś nie była, nie był jak ta żaba, tylko mająca co się zagotować. A w tym przypadku jeszcze bardziej, bo chodzi o to, żeby spełniać swoje przeznaczenie. Bo chodzi o to, żeby nie nosić już tej maski, żeby nie udawać kogoś innego, żeby nie chować się w tłumie, tylko spełniać swoją misję życiową. Dosyć udawania. Rozumiecie, o co chodzi? Mam nadzieję, że wytłumaczyłam dobrze. A więc skupiamy się, widzicie, także na swoim przeznaczeniu, na zakończeniu z tą karmą, na odcięciu, uzdrowieniu. Moje webinarium o karmie, wszystkie moje usługi są na ten temat. Jak ty się zaczniesz zmieniać, wszystko zacznie się zmieniać. Ale widzicie, od szturchnięcia po coś znacznie większego może być dla tych, którzy są trochę uparci, nie chcą zmian, chociaż wiedzą, że powinni coś zmienić, bo się zasiedzieli, bo tak lepiej niż nie wiadomo, co dalej będzie, to tak może jest już człowiek przyzwyczajony. No więc ciekawie będzie, kochani, bardzo ciekawie. Hmm. Ale jesteśmy dobrej myśli, cokolwiek by się nie działo, jest dla naszego dobra. Buziaczki, uściski, kocham was bardzo, ściskam w tę piękną bramę lwa i pa!